Powiedz ludziom, że kocham ich, że się o nich wciąż troszczę. Jeśli zeszli już z moich dróg, powiedz, że szukam ich.
Zapomnieć, że są puste miejsca przy stole.
Daj nam wiarę, że to ma sens, że nie trzeba żałować przyjaciół, że gdziekolwiek są, dobrze im jest, bo są z nami, choć w innej postaci. I przekonaj, że tak ma być, że po głosach tych wciąż drży powietrze, że odeszli po to, by żyć i tym razem będą żyć wiecznie.
Przyjdź na świat, by wyrównać rachunki strat, żeby zająć wśród nas puste miejsce przy stole. Jeszcze raz pozwól cieszyć się dziełem.
Wsparcie tych ludzi doprowadziło do miejsca, w którym jesteśmy teraz. A czy jesteśmy bezdomni? Ja nie uważam się za bezdomnego. Ja mam dom. Teraz z perspektywy trzech lat, gdzie jestem u pana Nikodema, bezdomni to są ludzie, którzy mieszkają na ławce, pustostanie. A to, że ja nie mam zameldowania, to jeszcze nie świadczy, że jestem bezdomny. Ja mam dom. Współczuję tym, którzy tego nie mają.
Jestem bezdomny.
Się, czarny Alibabo, razem dobrze będzie nam. Pomódl się, czarny Alibabo, zatem ze mną pijemy wszystkie drinki aż do rana.